Siemaneczko, z tej strony Karambito, a dzisiaj przedstawię wam kilka ciekawych rzeczy związanych z jajkami w Deltarune, co? No generalnie jest kilka ciekawych gagów, kilka ciekawych żarcików i jedna z większych tajemnic w Deltarune jest związana właśnie z jajkami. Jak obejrzycie ten materiał, to zrozumiecie, o co mi chodzi, ja już nie będę przedłużał. Zaczynamy. Żartowałem, w opisie jest link do spolszczenia mojego, które wykonałem i które właśnie występuje w tym filmie. I polecam wam mm, zajrzeć, jeżeli jeszcze nie graliście w Deltarune, bo w sumie ta gra jest za darmo jakby. Dobra, teraz już naprawdę nie będę przedłużał. Pa, pa! Pierwsze nasze spotkanie z jajkami w Deltarune następuje bardzo szybko, bo już na samym początku gry. Wchodzimy do sali, Alphys mówi, żebyśmy wybrali sobie partnera i wtedy możemy spokojnie sobie porozmawiać z każdą osobą, która jest w klasie. Jedną z nich jest Temmie! Crisp, Awa, przepraszam, ten ma już partner. I w tym momencie Temmie wyciąga na blat jajko. To jest czarno-białe ugotowane na twardo jajko. Niestety ma już partnera. Ale tu jeszcze nie wszystko od tej pary. Kiedy Suzy wejdzie do sali, Alphys każe jej iść po kredę i Suzy wychodzi. Mamy za nią niby iść, ale możemy porozmawiać po raz drugi z każdą osobą w klasie i dialogi wtedy są zupełnie inne. Tak samo zresztą jest z Temmie. Jak do niej podejdziemy, Sus wredna, mówi jajo, nie wykluje. A kiedy sprawdzimy jajko, ugotowane jajko emanuje współczuciem do ciebie. Czyżby to oznaczało, że albo jajko ma jakieś uczucia faktycznie, jest istotą żywą, albo Chris ukośnik dusza ukośnik narrator robi sobie z nas jaja? Nie wiadomo. Ten gag swoją kontynuację lub puentę ma zresztą w drugim chapterze. W Pałacu Królowej, kiedy możemy zwrócić sobie na spokojnie już po wszystkich akcjach do pokojów poszczególnych osób, które są zrobione na podstawie ich wyszukań z internetu, możemy wejść do pokoju Suzy, w którym jest, tak zgadliście, jajko. Możemy je bez problemu sprawdzić. To pomalowane jajko jest gorące. Z zapytania, czy jajka na twardo mogą się wykluć. To by sugerowało, że Suzy po prostu wcześniej się naśmiewała z Temmie i nie wiedząc jednocześnie, czy jajko faktycznie może się wykluć, czy nie, i musiała to sprawdzić w internecie. Dosyć zabawne to? W drugim chapterze jest ukryty jeszcze kolejny sekret związany z jajkami. Kilka osób mogłoby go nie zobaczyć, bo jest troszeczkę, no, trzeba coś specjalnego zrobić. Jest w sklepie Sansa. Wystarczy przejść obok tej półki i... Hej, hej, zapomniałaś czegoś?
Niestety, y, tak, chyba zapomniałam jajek z lady. Chyba jesteś dzisiaj trochę rozbełtana. Ehehehe, zrobiłam sobie jajecznicę z mózgu. E, wybaczenie podane na twardo. Robisz sobie teraz ze mnie jaja? Bajo jajo, jestem niezłym jajcarzem. Wiesz, a ja jestem jajogłową. Ehehe. Nie zapomnij o mnie swoim byłym jajomężu. Y, witam, Asgore. Tori, nie spodziewałem się, że cię tu spotkam, ale ja mam dodatkowe kwiaty i sobie pomyślałem, że... Ach, tak właściwie to miałam właśnie wyjść. Ach, ha, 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 ach, oczywiście, dom jest tam, gdzie jest serce. Aha. Y, więc kiedy Asriel wróci do domu, tak, powinniśmy przedyskutować to razem niedługo. Okidoki, pozdrów ode mnie Chrisa. Oczywiście, miłego dnia. Wiesz, po co tu przyszedłem, kościasty człowieku? Tak. Darmowe pikle. Dziękuję ci. Czy mogę zapytać, jakie rodzaje kwiatów myślisz, że mogłyby jej przypomnieć, co kiedyś czuła? Ach, yy, może powinieneś zapytać o to swoje roślinki. Ha, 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 nie martw się. Je zapytałem jako pierwsze. Są tak dobrymi słuchaczami, no wiesz, kwiaty. No tak, nie ma nic lepszego niż przymocowani słuchacze. Tak, haha, nawet trzymam je pod kloszem. Ach, jak w tamtym filmie. Tak, to jest bardzo podobne do tamtego filmu. No dobra, szczęśliwego dnia. Haha, próbuję. Hej, Chris, y, y, nieważne. Teraz przejdźmy do samego mięska, sekretów o jajkach. To, co zobaczyliście teraz, to było małe przepiórcze jajko, a co wam pokażę za chwilę, będzie wielkim strusim jajem. Otóż w ciemnym świecie, w pierwszym chapterze, znajduje się sekretny pokój. Jest on pomiędzy pokojem ze Starwalkerem oraz pokojem z zagadką z niewidzialnym drzewem. Trzeba pomiędzy tymi pokojami przechodzić. W ogóle muzyka się resetuje, co może być jedynym oznaczeniem, że takie coś w ogóle istnieje, i wtedy wchodzimy do pokoju, a w nim jest drzewo. Można do tego drzewa podejść i je sprawdzić. On jest za drzewem. A kiedy faktycznie pójdziemy za drzewo, tutaj stoi jakiś człowiek. Oferuje ci coś. Możemy w tym momencie wybrać, jeżeli zadecydujemy, że tak, otrzymałeś jajko. Potem jak sprawdzimy jeszcze raz, to okazuje się, że tutaj nie ma jakiegoś człowieka. Potem możemy sobie sprawdzić drzewo. To jest drzewo. W ogóle ciekawym jest to, że ten utwór, który gra w tym pokoju, jest bardzo, bardzo podobny do utworu przewodniego Gastera z Undertale. Jajko faktycznie otrzymujemy i ląduje ono w naszych kluczowych itemach. Jego opisem jest niezbyt ważne, niezbyt nieważne. Możemy go też użyć.
Użyłeś jajko. A co się stanie, jeżeli nie przyjmiemy od tego człowieka jajka, a chłop przestał istnieć? I jak potem będziemy chcieli jeszcze raz z nim pogadać, to chłopa już tutaj nie będzie. No już to wszystko, co z jajkami jest w ciemnym świecie. Teraz przejdźmy do jasnego świata. Zanim zrobimy, co mamy zrobić, to pokażę wam, jakie są opcje w menu dla jajka. Można je sprawdzić i wtedy dowiemy się, że to jest jajko. Niezbyt ważne, niezbyt nieważne. Można go też użyć. Użyłeś jajko. Oraz można je wyrzucić. Wtedy dowiadujemy się, jakie jajko. Z jakiegoś nieznanego nikomu powodu jajko można umieścić w lodówce Asgora w jego domu. To jest zardzewiała lodówka ze zdjęciami na niej. Ach, Kris, jeśli jesteś głodny, to się częstuj. Wtedy otwieramy lodówkę. Jedyne, co jest w środku, to słoik z jednym piklem. Trzy kropki. Wsadziłeś do lodówki jajko, które znalazłeś. I jeżeli sprawdzimy lodówkę jeszcze raz... Teraz w lodówce są dwa jajka. Żeby zrobiło się jeszcze dziwniej, to w drugim chapterze także jest ukryte jajko. W sekretnym pokoju w cybermieście. Wystarczy przejść sobie na spokojnie w dół, tam w tamtym pokoju, gdzie są te samochodziki żółte. Wtedy wchodzimy do takiej alejki, którą widzicie teraz na ekranie i jak przejdziemy do końca jej, to wtedy Toby Fox nas zabije. No a jak już magicznym cudem ożyjemy, to wtedy jesteśmy w alejce. Możemy w niej sprawdzić graffiti, pokój pomiędzy. Tutaj jest pokój pomiędzy. I faktycznie, jeżeli będziemy próbowali z tej alejki wyjść i wejść, to muzyka znowu się będzie resetowała. Tak jak ostatnio w pierwszym chapterze i po jakimś czasie po prostu dostaniemy się do sekretnego pokoju. Jest tutaj bardzo długi korytarz. Niestety, trzeba trochę pochodzić. Jakby wychodzimy poza pokój i mamy drzewo. Z przodu się nie da sprawdzić, a z tyłu jak porozmawiamy z tym drzewem, to będziemy mieli takie dialogi. Kurde, tutaj jakaś postać stoi. Może być zadowolony, że cię widzi. Co ty o tym myślisz? Tak czy nie? <laughs> No dobrze. Dostałeś jajko. Potem jak sprawdzimy ponownie, to kurde, tutaj jakaś postać nie stoi. Nie będę tego pokazywał, ale sprawdzenie jajka i użycie go w itemach kluczowych nic nie zmieni. Dalej jest tak samo jak w pierwszym chapterze. Wracamy do jasnego świata. Jak pójdziemy do szkoły po drugim chapterze i pogadamy z Temi, Tem nadal się uczy, uczy mocno. Tem będzie mądra, pójdziem na studia, osiągniem sny.
Wtedy Temi się stanie, Temi się stanie. Haha, jakbyś mógł to w ogóle pojąć. I wtedy Temi wyjmuje jajko, można je sprawdzić. Jajka, które zebrałeś do tej pory. Ilość jeden. Pytanie. Skąd Temi wiedziała o tym, że zebraliśmy jakieś jajko? Bo tutaj spokojnie wykrywa, że zebrałeś dwa jajka. Czyli ona musiała wiedzieć, że w pierwszym chapterze je zebrałeś, tylko skąd? Poza tym bardzo podejrzane wydaje się to, że nagle w ostatnim zdaniu przestała mówić jak upośledzona osoba i normalnie używała dużych, małych liter i poprawnej składni. Ja coś czuję, że Temi ma dosyć dużo związanego z fabułą gry i to taką metafabułą gry. To nie jest przypadek, że w pierwszym chapterze to akurat ona mówiła o jajkach. No dobra, ale gdzie to jajko trzeba odłożyć w drugim chapterze? Otóż do sklepu Sansa. Jak widzicie, to wszystko się kurde łączy. To jest kupka jajek. Trzy kropki. Położyłeś jajko na kupce jajek. Czy ty y, zamiast kraść to położyłeś nowe jajko? Wydaje ci się, że jest tu więcej jajek niż zwykle. Wszystko łączy się do kupy. Żarty z jajek Toriel i Sansa? Jajko trzeba odłożyć do sklepu. Sansa. Temi robi sobie z nas jaja na samym początku, potem mówi nam, ile jajek zebraliśmy. Pierwsze spostrzeżenie Chrisa na temat lodówki Asgora w pierwszym chapterze? Bum, jajko trzeba wsadzić do lodówki Asgora. Nadszedł czas na odrobinkę teorii. Kim może być postać, która stoi za drzewem? Otóż według mnie i po tych poszlakach, które mamy, może to być Gaster. Dlaczego tak myślę? Po pierwsze, utwór, który gra w pokoju z drzewem i jajkiem, jest w jakiś sposób dosyć podobny do utworu Gastera z Undertale. Zresztą sami posłuchajcie. Co ciekawe, ten utwór nazywa się men kropka O G G, co może przypominać sposób, w jaki prawdopodobnie odnosi się River Person z Undertale do Gastera, Beware of the man who speaks in the hands. Oraz narrator w Deltarune odnosi się do tej postaci jako do niego, tak samo jak jego followersi, followersi Gastera.
To niby nie wydaje się zbyt wielkie połączenie, ale jak się weźmie pod uwagę to, że Gaster dosyć istotnie występuje w całym Deltarune, między innymi na początku to on z nami rozmawia i tworzy postać, między innymi to on z nami rozmawia, jak umrzemy, to już wtedy łączy się w jedną wielką całość. Sam fakt, że ta postać daje nam jajko, może zasugerować dosyć ciekawy wniosek. Jeżeli zapisze się w jakimkolwiek edytorze tekstu po angielsku jajko dużymi literami, czyli E G G, i zmieni się czcionkę na Wingdings, czyli czcionkę, którą z Undertale odzywał się do nas Gaster w legendarnym wpisie siedemnastym, to otrzymamy jedną strzałkę w lewo i dwie strzałki do góry, co tak się złożyło, że jest jednym z możliwych ruchów, jakie może wykonać figura szachowa o nazwie koń. Po angielsku ta figura nie nazywa się koń, tylko knight, rycerz. Czyżby to sugerowało, że Gaster jest rycerzem? Albo nam po prostu daje te jajka, żeby w jakiś pokrętny sposób pomóc w walce z rycerzem? Albo to nam daje jakieś specjalne, sekretne zakończenie? Albo po prostu to jest głupia znajdźka i ja teraz sobie wymyślam. <laughs> Wszystko jest możliwe z, z Toby Foxem. Na pewno też nie jest przypadkiem, że Kris dokładnie wie, co ma robić, bo jak dobrze patrzyliście na te cutscenki, które pokazywałem wcześniej, to my jako gracz nie wybieramy, że Kris wkłada to jajko do lodówki albo kładzie na kupce jajek u Sansa. Kris to robi sam z siebie po jakimś namyśle. Czyżby Kris miał jakąś sztamę z Gasterem? Czyżby go już kiedyś może widział i pamiętał go? Może rozmawiali na ten temat kiedyś? I to jest może jakiś sposób, żeby wyrwać się spod kontroli gracza? Na pewno Kris Gastera widział, bo to tylko nam, z naszej perspektywy, drzewo zasłaniało. Oczywiście znając Toby'ego Foxa może się okazać, że tak naprawdę to nie jest Gaster, że to jest zupełnie inna wymyślona postać, która przypadkiem jest tylko podobna. Wiemy przecież, że Toby Fox lubi nas trollować, więc proszę tę teorię brać z przymrużeniem oka. Po prostu chciałem się nią podzielić, bo wydaje mi się dosyć ciekawa. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa!